Po raz pierwszy w historii sportów motorowych w naszym kraju górskie samochodowe mistrzostwa w Limanowej są rundą Mistrzostw Europy, właśnie szóstą rundą Mistrzostw Europy, są piątą rundą Mistrzostw Polski i piątą rundą Mistrzostw Słowacji. Rozwija się z każdego roku. 5-6 lat temu, kiedy została oddana nowa trasa, która spełniała wymogi regulaminowe FIA, staraliśmy się krok po kroku zdobywać z jednej strony doświadczenia, z drugiej strony przyzwyczajać i kibiców, i zawodników do coraz wyższego poziomu i większych wymagań.
Przyszliśmy z synem zobaczyć, podziwiać, co roku jeździmy. Także myślę, że emocje niezapomniane dla dziecka przede wszystkim.
Myślę, że jest to taki szczególny punkt w kalendarzu całych górskich samochodowych mistrzostw Polski, bo jest to chyba taki wyścig, no najlepszy, najlepsza trasa, najwięcej kibiców i taka fajna atmosfera tutaj panuje naprawdę.
Dobra organizacja, ale no czasem jest ciężko zapanować nad sytuacjami, które zaistnieją podczas wyścigu i warunków, które miały przede wszystkim wczoraj, atmosferyczne, czyli zmienna pogoda, mokro, sucho, dużo różnych, można powiedzieć, wypadków, olej na trasie i to oczywiście przedłuża. Wszyscy w jakiś sposób się denerwują, no ale musimy się uzbroić w cierpliwość, bo taki to sport i kto chce jeździć, no to musi czekać, no nie ma innego wyjścia.
Fajne jest to, że są bardzo mocne auta i takie niespotykane normalnie na co dzień, czy w rajdach, czy gdzieś tam. No.
Konkurencja mocna. Simone Faggioli, najszybszy kierowca w Europie, nie przyjechał z racji tego, że ma Mistrzostwa Włoch, a w Mistrzostwach Europy ma komplet punktów, także nie musiał, no ale cała reszta to jest czołówka i cieszę się, że udało mi się powalczyć z nimi.
Trzecie miejsce Roberta Stecia, historyczna chwila, pierwszy Polak na podium pierwszej rundy Mistrzostw Europy w Polsce.
A1 2000 plus.
Dzisiaj super, dzisiaj masa kibiców. W końcu była motywacja, żeby pojechać i naprawdę wszystko to tak sprawnie poszło świetnie. Naprawdę super, super wyścig. Trasa jest trudna, trasa jest szybka. W wielu miejscach nie można odpuszczać. Ja niestety jeszcze odpuszczałam, ale mam nadzieję, że za rok jak tu wrócę, to już nie będę odpuszczać i pójdę pełną dzidą.
Organizatorowi należą się duże podziękowania za wysiłek, który został włożony w organizację tych zawodów i wydaje mi się, że zawody były bezbłędnie przeprowadzone.
I to jest duży ukłon w stronę i naszych władz, i nas kierowców z Polski. Dostaliśmy dosyć szybko, jakoś tak trochę niespodziewanie ten wyścig, ale zobaczymy, jakie będą oceny tych, którzy powinni oceniać ten wyścig. Myślę, że było dobrze.
Well, I'm very impressed. I mean, I do a lot of hill climbs all over Europe. I came here last year and I had a lot of suggestions to make to improve, and the club and everybody has made a lot of effort to make those improvements, the surface, the barriers and the organisation, and I would say it's now excellent, very good.
Generalka dzisiejszej eliminacji górskich samochodowych Mistrzostw Polski. Gratuluję bardzo serdecznie.